W Międzynarodowym Centrum Kongresowym w ramach cyklu wydarzeń pod nazwą Świat Czeka miało miejsce spotkanie z Martyną Wojciechowską.
Do tej pory gościły, gościłyśmy Krzysztofa Wielickiego, Piotra Hercoga, Krzysztofa Hołowczyca, dwie zdobywczynie korony wulkanów, panią Ewę Wachowicz i Klaudię Cierniak-Kożuch. No a teraz mamy taką wisienkę na torcie, za, zakończając ten sezon, Martynę Wojciechowską.
Podróżniczka i dziennikarka pojawiła się w M C K u, aby promować program Młode Głowy, który edukuje i pomaga w zakresie zdrowia psychicznego nastolatków.
Dzisiaj jest szczególna właśnie okoliczność, ponieważ Martyna uruchomiła taką fundację Unaweza, która ma projekt Młode Głowy i na pewno ten projekt Młode Głowy Państwo gdzieś słyszeli, a jeżeli nie, to zapraszamy do, na stronę internetową tej fundacji i tego projektu, bo jest to bardzo ważna sprawa dla nas wszystkich, szczególnie w dobie ostatnich wydarzeń, prawda, w Polsce.
Fundacja Unaweza w swoim założeniu działa na rzecz kobiet. Dajemy kobietom i dzieciom skrzydła na wszystkich krańcach świata, ale też poczułam, że trzeba działać w Polsce i tak powstał projekt Młode Głowy otwarcie o zdrowiu psychicznym, bo wierzę, że o zdrowiu psychicznym warto mówić otwarcie. To jest projekt, którym obejmujemy zarówno młodych ludzi, którzy bardzo często dzisiaj doświadczają kryzysów psychicznych, jak i nauczycieli, którzy potrzebują konkretnych narzędzi i wsparcia, żeby też odnaleźć się w tych nowych, dynamicznych czasach, ale też wspieramy rodziców. Dlatego bardzo zachęcam do tego, żeby zapoznać się z tym projektem młode głowy kropka p l, tam więcej informacji, ale też zapraszamy na stronę Help o pierwszej pomocy dla zdrowia psychicznego, bo możemy się nauczyć pierwszej pomocy dla zdrowia psychicznego tak, jak się uczymy pierwszej pomocy przedmedycznej. To jest nasza misja, to jest nasz cel. Jesteśmy w szkołach z naszym programem profilaktycznym, obejmujemy ponad półtora miliona młodych ludzi naszym programem profilaktycznym. Dostarczamy konkretnych narzędzi, dostarczamy materiały, jesteśmy na festiwalach, jesteśmy w tych wszystkich miejscach, gdzie są młodzi ludzie i jeśli chcą rozmawiać, to jesteśmy po to, żeby ich wysłuchać i zaopiekować się ich potrzebami. Zawsze ktoś z moich znajomych gdzieś wyjeżdża, to dzwoni i pyta, mówi, słuchaj, bo jadę tam i tam, co tam zobaczyć, gdzie zjeść, wiesz, i jakie są fajne miejsca. Ja myślę sobie, nie wiem, byłam w Kambodży trzy razy, nigdy nie weszłam do Angkor Wat. Dlaczego? Dlatego, że nigdy mój temat, dziennikarsko, kiedy się tym zajmowałam, nie zahaczał o to, żeby potrzebne mi było wnętrze Angkor Wat.